Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiejszy film poświęcony jest najnowszemu produktowi od Panini z FIFA 365 2018, a chodzi mianowicie o Blaster Boxa. To, co chciałbym powiedzieć na tym filmie, odnosi się do całego polskiego społeczeństwa kolekcjonerskiego. Dzisiaj jest poniedziałek, czyli dzień przed wyjściem właśnie Blaster Boxa w Polsce. I o co chodzi, moi kochani? Chciałbym zaapelować do wszystkich kolekcjonerów w Polsce, do wszystkich sprzedawców, do każdej osoby, która zakupi te właśnie blaster boxy, żeby to nie wyglądało na takiej zasadzie jak rok wcześniej czy 2 lata wstecz, gdzie wyszedł produkt u nas, tylko u nas i wszyscy zaczęli się prześcigać w obniżaniu ceny, żeby tylko u nich ktoś zakupił produkt, oczywiście głównie z zagranicy. I była taka sytuacja, że na przykład był blaster box właśnie, tutaj mam, z Euro 2016. I tutaj były limitki, których wcześniej nie było nigdzie indziej. Wyszły one właśnie w Polsce w tym blaster boxie. No i co się okazało? W przeciągu kilku godzin ten blaster box, a mianowicie te karty limitowane, które były w środku, zeszły z ceny gdzieś 80 zł do 5 za sztukę. I jak widziałem po prostu tą sytuację, gdzie jeden przed drugim schodził tylko niżej, żeby tylko u niego kupili te karty limitowane, po prostu płakać się chciało, że karty, których nikt inny nie miał, żadne inne państwo, żaden inny kraj, tylko u nas były. Moglibyśmy zrobić taką super wymianę na jakieś inne karty, na jakieś inne kolekcje. Można by było na tym naprawdę zarobić, jeżeli każdy trzymałby się jednej ceny. Popatrzcie, jest taka teraz sytuacja z FIFA 365 2018 w Turcji. Wyszły karty Fenerbahce. Ja nie zauważyłem, żeby jakikolwiek Turek wychylał się i obniżał cenę, żeby tylko u niego kupili. Jest ich kilka osób na eBayu, Turków, którzy wystawiają właśnie karty z Fenerbahce i żaden nie schodzi nawet złotówki niżej. Wszyscy trzymają tą samą cenę, ewentualnie dają karty na licytację, a to wtedy to już jest inna sprawa. Ale jeżeli chodzi o kup teraz, wszyscy trzymają się tej samej ceny. I teraz jest taka sytuacja. Turcy sprzedają, zarabiają. My Będzie to zapewne tak wyglądać, że tylko wyjdzie blaster box, bo z tego co wiem, to mają tam wyjść karty, których do tej pory nie było. Nie jest to oczywiście jeszcze stuprocentowo potwierdzone. Zobaczymy jutro, bo jutro jest wtorek, ja nagrywam w poniedziałek, jak to naprawdę będzie wyglądać. I jeżeli wyjdą naprawdę rzadkie karty, których do tej pory nie było, to można zrobić świetny interes, wymieniając się na właśnie set Fenerbahce. Czy jest sytuacja z holenderskimi limitkami? Jest identycznie. Jest Feyenoord, jest Ajax. Holendrzy nie schodzą z ceny za Chiny. Nawet już nie chcą się wymieniać za set Fenerbahce. Zauważyli, że karty z Feyenoordu i z Ajaxu każdy kolekcjoner chce, który oczywiście zbiera, żeby mieć wszystko, chce je zdobyć i próbuje się wymieniać właśnie za Fenerbahce czy za 5 kart z Węgier. To są takie te rzadsze, gdzie była możliwość, żeby to wymienić, ale Holendrzy nie chcą się wymieniać, bo wiedzą, że karty, które u nich wyszły, będą tylko u nich, nigdzie indziej. I jak zauważyłem, set całych kart z Ajaxu i z Feyenoordu wystawiają Holendrzy nawet ponad 800 zł. To sobie popatrzcie, jaką kasę oni robią na tych kartach. I żaden Holender nie schodzi poniżej określonego poziomu. Nie zaniżają ceny, żeby jeden przed drugim, żeby tylko u niego kupili. A dlaczego Polacy to robią? Dlaczego jeden przed drugim dołki kopie i zaniża, żeby tylko u niego kupili? My sami siebie krzywdzimy. To nie jest, że ty zejdziesz niżej, to już zaraz u ciebie kupią. W Polsce jest tylu kolekcjonerów i tylu sprzedawców, że automatycznie ta kwota, jeżeli będziemy robić tak jak wcześniej, tak jak z tymi blaster boxami z Euro 2016, czy z tym sławnym już Sigurdssonem, który najpierw chodził po 400 zł, a później okazało się, że w Polsce wyjdzie w gazetce, to w przeciągu kilku godzin karta była warta 1 zł. Dosłownie 1 zł. Były licytacje na eBayu czy na Allegro, gdzie kończyły się za złotówkę karty. A można by za te karty wtedy super wymianę zrobić, jeżeli by się trzymało ceny. Dlatego apeluję do wszystkich kolekcjonerów, do wszystkich sprzedawców, do wszystkich osób, którzy będą kupować te blaster boxy. Jeżeli się okaże, że będą tam karty limitowane, których do tej pory nigdzie nie było, to broń Boże, nie róbcie tego, że jeden przed drugim obniża cenę, żeby tylko u niego kupili, bo sami siebie krzywdzicie i nie zarobicie na tym nic. Złotówkę czy dwa zarobicie i co z tego będzie?
Cały świat będzie te karty miał, a my musimy wydawać horrendalne kwoty albo takie karty, żeby wymieniać się właśnie za set Fenerbahce, czy za karty z Ajaxu, czy Feyenoordu. Pomyślmy, co robimy. I jeszcze jest taka sprawa, bo w tamtym roku, 2016, zagraniczni kupcy mieli możliwość zamówienia w Empiku czy w jakichś innych sklepach z wysyłką właśnie za granicę. A w tym roku podobno nie ma tej możliwości. Czyli jeżeli my nie wyślemy im lub oni nie przyjadą do Polski, ale to już trzeba kilometry zrobić, to już trzeba pieniążki wydać na paliwo, to oni tych blaster boxów nie będą mieć. I wtedy możemy naprawdę zrobić super sprawę, super wymiany, zarobić na tym. Tylko trzymajmy ceny. Nie wymieniajmy się za nie wiadomo jakie pierdoły, tylko pokażmy, że te karty, jeżeli wyjdą u nas tylko, te blaster boxy, będą nowe karty limitowane, gdzie nigdzie do tej pory ich nie było, to zróbmy z tego coś pożytecznego dla naszego światka kolekcjonerskiego polskiego. Mam nadzieję, że ten filmik sprawi, że chociaż coś drgnie w tej kwestii i nie będziemy po prostu siebie samych pozbawiać możliwości naprawdę ekstra wymian czy zarobienia naprawdę na tych kartach. Oczywiście, bo ja jestem teraz w Niemczech, nie wiem tak naprawdę, co tam wyjdzie. Mam tylko jakieś wiadomości od kilku osób, ale to dopiero jutro się tak naprawdę okaże. Nie wiem, czy filmik zdążę dzisiaj wrzucić w nocy, w poniedziałek, czy już we wtorek. Tak więc piszcie pod filmem, myślicie, czy Blaster Box będzie hitem, czy kitem. Czy wyjdą limitki, których do tej pory nie było, a może takie, które były już. Ja mam szczerą nadzieję, że wyjdą karty, których do tej pory nigdzie nie było i będziemy mogli utrzeć nosa Turkom, Holendrom, którzy chcą karty sprzedawać za horrendalne kwoty, żeby na tym zarobić, a my, jeżeli chcemy mieć kompletne kolekcje, to albo musimy wydawać horrendalne kwoty, albo konkretne karty za te właśnie set Fenerbahce czy holenderskie limitki Ajaxu i Feyenoordu. A jak będziemy mieć w ręku asa w postaci blaster boxa, to wtedy niestraszne nam będą wymiany z Holendrami czy z Turkami.
Ok, troszeczkę się nagadałem. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Zobaczymy. Praktycznie po kilku godzinach już będzie wiadomo, czy ten filmik miał jakiś odzew, czy będzie tak jak wcześniej i blaster boxy będą za niedługo po takiej cenie, że cały świat będzie miał rzadkie karty. Dziękuję, moi kochani, za oglądanie tego filmu. Zapraszam na moje następne. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.